Panzerkampfwagen pięć Panther w Polsce jest bardziej znany jako Pantera. Jest to niemiecki czołg średni z okresu drugiej wojny światowej i była to bezpośrednia niemiecka odpowiedź na rosyjski czołg T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć do końca wojny. Niemcy wyprodukowali go około sześciu tysięcy sztuk w różnych wersjach. E, o, tutaj od wersji, od wersji e, A, G i F. E, ostatnia wersja była już mocno por-, e, poprawiona. Armata siedem i pół centymetra K W K czterdzieści dwa L siedemdziesiąt. Prędkość wylotowa pocisku to było około dziewięćset trzydzieści pięć metrów na sekundę, na sekundę dla wolframowych podkalibrowych pocisków. Eee, co dalej? Miało na wyposażeniu dwa karabiny maszynowe M G trzydzieści cztery siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa milimetra. Zapas amunicji był około cztery tysiące dwieście nabojów. Pancerz przód sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt milimetrów, utwardzony powierzchniowo, wieża czterdzieści pięć, bogi tył sto milimetrów na przodzie wersji D i wersji A i sto sto dwadzieścia w ostatniej wersji G. Podczas produkcji boki kadłuba czterdzieści milimetrów i załoga to liczyła pięciu żołnierzy, dowódca, działonowy, ładowniczy, kierowca, a radiooperator, strzelec. Z ciekawych takich informacji można, można przypomnieć, że powstańcom udało się dwa takie mm, czołgi zdobyć e, podczas powstania mm, warszawskiego. Z takich ciekawych informacji właśnie, jeśli chodzi o powstanie, e, to swój chrzest bojowy podczas powstania miały trzeciego sierpnia. One zostały tam generalnie jak gdyby zdobyte podczas walki i naprawione. Sama załoga niemiecka uczyła powstańców, jak używać, jak walczyć z tymi panterami pod groźbą kary śmierci. Jeśli by po prostu nie pokazali, jak się obsługuje skrzynię biegów i samą jednostkę, no to po prostu zginęli niechlubną śmiercią, no bo, no bo na tym to polegało, no niestety. Także dwie pantery zostały wcielone do batalionu Zośka piątego sierpnia czterdziestego czwartego roku. Jedna z tych par-, panter zdobyła i oswobodziła trzystu czterdziestu ośmiu żydowskich więźniów obozu koncentracyjnego na ulicy Gęsiej. Co jeszcze z takich ciekawych informacji? Po drugiej wojnie światowej pięćdziesiąt czołgów na swoim wyposażeniu mieli Francuzi do przezbrojenia do aż do końca lat pięćdziesiątych. Jeden z ciekawszych modeli czołgów, szczególnie cieszący się dużą, dużą popularnością wśród kolekcjonerów. A ja sam bardzo lubię pograć tym czołgiem, nie wiem, jakimi wy gracie, także miło będzie mi, jeśli coś napiszecie w komentarzach, jakiego czołgu używacie w World of Tanks, a jaki jeszcze byśmy chcieli tutaj zobaczyć. Także będę wdzięczny za jakiś miły komentarz. Dzięki.